Dwa zegarki dostępne w Media Expert i na media expert kropka p l. Warto się im przyjrzeć, tym bardziej, że można do nich dostać bardzo fajny prezent. No to zaczynamy, panie przodem, a o prezencie na końcu.
Zegarki, o których mówimy, to Amazfit G T S cztery oraz Amazfit G T R cztery. Sporo rzeczy je łączy. Na przykład zastosowano w nich dwupasmową, kołowo spolaryzowaną antenę G P S. W praktyce oznacza to tyle, że macie na nadgarstku zgodnie z zapewnieniami producenta odbiornik G P S. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach tak dokładny, jak te w samochodach czy samolotach. Także śmiało na spacer w dżungli.
Oba zegarki pozwalają na wcześniejsze zaplanowanie trasy w aplikacji Zepp i pomagają nawigować po niej w czasie rzeczywistym. A jak się okaże, że trzeba szybko wracać do domu, pomogą wyznaczyć najkrótszą drogę.
Funkcja Peak Beats pozwala zaraz po treningu dokładnie go przeanalizować pod kątem poboru tlenu, czasu potrzebnego na regenerację organizmu czy obciążenia podczas treningu. Wszystko to pozwala dokładniej obserwować postępy, a w sporcie jest to rzecz bardzo istotna. Naturalnie oba pozwalają też na szczegółowe śledzenie tętna oraz snu, a także stresu.
Oba też trzymają bardzo długo na baterii, więc możecie zapomnieć o codziennym ładowaniu. I nawet jeśli skorzystacie z trybu energooszczędnego, pozwala on stale monitorować sportową aktywność.
Największe różnice? Oba zegarki pozwalają wyrazić siebie poprzez wybór tarczy. Przy czym w modelu G T S cztery jest to ponad sto pięćdziesiąt tarcz, w G T R cztery ponad dwieście.
Oczywiście różnice w designie oraz przeznaczenie dla takiej lub też innej ręki widać na pierwszy rzut oka.
A teraz prezent. Przy zakupie smartwatcha Amazfit G T S cztery lub G T R cztery otrzymacie w prezencie wagę Amazfit Smart Scale, która pomoże jeszcze bardziej i dokładniej zadbać o siebie, analizując skład waszego ciała.
Kupicie je oczywiście w Media Expert i na media expert kropka p l. Linki wrzucam do opisu i trzymajcie się.
Zdrowo. Cześć!